Makatami, no i gówno z tego miałem. A gdy szpital mnie zrujnował, to zacząłem pić od nowa. Do kościoła nie chodziłem, tylko piłem, piłem, piłem. Na podwórku trochę spałem, ale życie zachowałem. Ale życie zachowałem, wyjechali za granicę, by poprawić sobie życie.
Pamiętasz ziomek stare teksty? Pamiętasz ziomek stare teksty?
Życie, życie, życie.
Pamiętamy stare, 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 stare ziomek, pamiętasz stare, stare teksty?
Lubię kobiety, co mają długie nogi, spodnie podpuszczę, moje wybory.
Ile lat to było, kiedy ty były? Ile lat temu, kiedy to były?
ninety ninety-two!
Ile lat temu, kiedy, kiedy to były? Piękne, piękne lata, kiedy pamiętam ja. Czasy love life, oh my God, play yo. Good old days, we used to rock on old hip hop. Cats were always acting up like they wanna pop. I said, go on and bring your drama, drama, drama.
Stare
We all rock with my boy, the Polish M O B. We was the embassy and the ambassador.
to wszystko na spontanie!
My man, we was a fuck around the Polish mob. We was the originator that I understand. I got I got the motherfucking don't understand. Ladies and gentlemen, no motherfucking no!
Thank you! Brooklyn Hitman in the house!
Yo, Peter.
Kaliber czterdzieści cztery, zapraszamy!
Yo, New York. I said New York, make some motherfucking noise!
Mama!
My grandmother makes more noise than that. But she's six feet deep. I said one more time. One, two, make some noise!
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!
Cały tydzień czekali, a gdy wizę już dostali, do Stanów wyjechali. Do Włocławka, do Greenpointu, dziwnej wylegarni diabła. A w Greenpoincie dziwnym kocie, to już dziwni, dziwni goście. Nagle tekstem rzucą w ciebie, może nawet i kamień. A gdy kamień ci nie trafi, to się spóźnił jeszcze bardziej, niż skopią butami z przyjaznymi butelkami. Bum, bum, potem ty spluwa, ja chyba nie żyję, tak żyję. W plecach to dziękuję, nie pluję, ja pluję.
Pamiętam!
Ruszono się zyskałem, to zazdałem to co miałem. Cały tydzień ja chorowałem, na azbestach makatanie, no i gówno z tego miałem. A gdy szpital mnie zrujnował, to zacząłem pić od nowa. Do kościoła nie chodziłem, tylko piłem, piłem, piłem. Na podwórku trochę spałem, ale życie zachowałem. Ale życie zachowałem, wyjechali za granicę, by poprawić sobie życie.
Pamiętasz ziomek stare teksty? Pamiętasz ziomek stare teksty?
Życie, życie, życie.
Pamiętamy stare, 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 stare ziomek, pamiętasz stare, stare teksty?
Lubię kobiety, co mają długie nogi, spodnie rozpuszczę moje wybory.
Ile lat to było, kiedy my były?
Lat temu, kiedy to były?
nineteen ninety-two!
Ile lat temu, kiedy, kiedy to były? Piękne, piękne lata, kiedy pamiętam ja. Czasy love life, oh my God, play yo. Good old days, we used to rock on old hip hop. Cats were always acting up like they wanna pop.
Stare czasy.
I said, come on and bring your drama, drama, drama.
I'm live.
We gon' rock the mob for the police M O B. We was the M S Cs and the ambassador.
To wszystko na spontanie.
Come here, we the fuck around the police mob. We was the originators and I understand, I understand the motherfuckers don't understand. They seven, hey, so motherfucking noise.
Thank you! Brooklyn Hitman in the house!
Yo, P.
Kaliber czterdzieści cztery, zapraszamy.
Yo, New York. I said,
Yy, zrobionym tak naprawdę dla przyjaciół, bo tutaj jak widzę, to chyba wszystkich was znam praktycznie, znacie sami siebie. Także cieszę się, że postanowiliście ten wieczór spędzić z nami. Festiwal Reggae Inwazja ma bardzo w sumie głębokie korzenie, bo się zaczął w dwa tysiące ósmym roku w Warsaw, w Domu Narodowym na
Tydzień czekali, a gdy wizę już dostali, do Stanów wyjechali. Do złotiska, do Greenpointu, dziwnej wylegalnie działa. Na Greenpoincie, dziwnym kocie, był dziwni, dziwni goście. Nagle tekstem rzucą w ciebie, może nawet i kamień. A gdy kamień ci nie trafił, to się spóźnił jeszcze bardziej. Ruszyli z kopią, butami, z przyjaznymi butelkami. Bum, bum, potem tym spluwa, ja chyba nie żyję, tak żyję. W plecach to dziękuję, nie pluję, ja pluję.
pamiętam.
Zmuszono się uzyskałem, to zazdałem to, co miałem. Cały tydzień ja chorowałem, na azbestach, Manhattanie, no i gówno z tego miałem. A gdy szpital mnie zrujnował, to zacząłem pić od nowa. Do kościoła nie chodziłem, tylko piłem, piłem, piłem. Na podwórku trochę spałem, ale życie zachowałem.
Ja pierdolę.
Ale życie zachowałem, wyjechali za granicę, by poprawić sobie życie.
Pamiętasz ziomek stare teksty? Pamiętasz ziomek stare teksty?
Życie, życie, życie.
Pamiętasz stare, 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 stare ziomek?
Lubię kobiety, co mają długie nogi, potem rozkruszę moje wyboje.
Pamiętasz stare, stare teksty? Ile lat to było, kiedy my były? Ile lat temu, kiedy to były?
nineteen ninety-two!
Ile lat temu, kiedy, kiedy to były? Piękne, piękne lata, kiedy pamiętam ja. Czasy love life, oh my God, play yo. Good old days, we used to rock on old hip hop. Cats were always acting up like they wanna pop.
Stare czasy.
I said, come on and bring your drama, drama, drama.
I'm live.
We gon' rock the mob for the police M O B. We was the M S Cs and the ambassador.
To wszystko na spontanie.
Come here, we the fuck around the police mob. We was the originators and I understand, I understand the motherfuckers don't understand. They seven, hey, so motherfucking noise!
Thank you! Brooklyn Hitman in the house!
Yo, P.
Kaliber czterdzieści cztery, zapraszamy.
Yo, New York.
Poranne zorze, poranne zorze, gdy idę w Sopocie nad morzem po plaży brudno-piaskowej. Bałtyk śmierdzi ropą naftową, poranne chodniki. Gdy idę, nie rozmawiam z nikim, jak jest w niedzielę nad ranem. Po sobotnich barach chodniki zażygane. Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu. Koncerty popołudniowe, pełne bez mózgu w służbie porządkowej. Patrzą wokoło, swędzą ich ręce, kochają pić coraz więcej i więcej znowu. Poranne przygody, gdy wchodzę ja na kamienne schody, zaczepiam niepijanych. Meni wielu jutro spotkają się w kościele. Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu. I nocne sklepy z mlekiem. Patrzę, co się dzieje pod sklepem. Tuńczyk stawia komuś kończący pięści, żądają dla niego kary śmierci znowu. Poranne pociągi, wchodzę i patrzę na mundurowe ciągi. Przybyłeś śledzić u nas kuchnię, na dworcu w nocy jest tak brudno i wszyscy ludzie pytają. Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu. Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu.
Koncerty w Stanach Zjednoczonych od zawsze. I w tamtych latach dziewięćdziesiątych, kiedy był tutaj Myslovitz, kiedy przyjeżdżał Kazik, czy Hej, czy jakieś inne zespoły, te koncerty były wyprzedane, dlatego że w dziewięćdziesiątych latach na początku tutaj był największy zastrzyk Polonii, ostatni wielki zastrzyk Polonii do Stanów Zjednoczonych i w tamtych czasach powstał lokalny zespół na Greenpoincie, który się nazywał Brooklyn Hitmen.
Zespół, który łączył hardcore, taki trochę jak Kazikowy, z rapem. I mówię o tym dlatego, że tutaj stoi Piwnica, który jest jednym z członków tego zespołu, występowali w C B G B, a tutaj stoi Jeff. To są, to jest dwóch liderów zespołu Brooklyn Hitman, który w latach dziewięćdziesiątych występował regularnie na festiwalach, na piknikach i przed chwilą właśnie się dogadaliśmy przy cytrynówce, przy barze, że Brooklyn Hitman wystąpi dwudziestego pierwszego listopada tutaj w Melrose Ballroom przed Kalibrem czterdzieści cztery, bo zapraszamy Was na kolejny koncert Kaliber czterdzieści cztery, legenda też polskiego hip-hopu, właśnie w listopadzie. Były też takie ekipy jak Połamany Język, było wiele zespołów, które y, nie wszyscy pamiętają już. Ja akurat pamiętam, bo to jestem od dziewięćdziesiątego trzeciego roku i ona też, ona była na wszystkich koncertach. I chciałbym, żebyście mieli świadomość też tego, że Polonia w Nowym Jorku niestety umiera. Przeprowadzają się ludzie do Pensylwanii, do Connecticut, do Long Island, wracają do Polski i tak dalej. Yy, I ważne jest to, że dopóki wiszą polskie plakaty na Greenpoincie, to my żyjemy. Dopóki są polskie koncerty, polska kultura żyje. Dopóki wy na te koncerty przychodzicie, polska kultura żyje. Także Polska żyje dzięki wam, bo się tutaj dzisiaj pojawiliście. Także dziękuję wam za to serdecznie. Chcę też pozdrowić promotorów innych, bo nie ma nas dużo, tam jest nas kilku, niektórzy lepsi, niektórzy najlepsi, tak jak Gramix Promo, wiadomo, a niektórzy gorsi, nie zawsze im wychodzi, ale yy, chciałbym, żebyście byli świadomi też tego, że historia polskiego, organizacji polskich koncertów sięga aż drugiej wojny światowej i takim pierwszym promotorem był pan y, y, Józef, który był w armii Andersa i y, ściągał tutaj takie zespoły jak na przykład Gościa, który napisał Czerwone Maki na Monte Cassino i tak dalej. To były lata pięćdziesiąte. Później byli kolejni promotorzy, pan Michalski i był też Leszek Świerszcz. On był właścicielem Cricket Club w New Jersey. Cricket dlatego, że Świerszcz, on miał nazwisko Świerszcz. W latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych i dziewięćdziesiątych niektóre polskie zespoły, tak jak na przykład Budka Suflera, nie przetrwałyby w ogóle, gdyby nie koncerty w Stanach. Oni tutaj przyjeżdżali, Lady Pank, Budka, w głębokiej komunie nie mieli pieniędzy na perkusję, na gitary w Polsce i grali tutaj dla Polonii w Edison Ballroom, właśnie w Cricket Club w New Jersey, piątek, sobota, niedziela, zarabiali swoje pieniądze, kupowali instrumenty, wracali do Polski i o tym mówił też Krzysztof Cugowski w jednej z konferencji prasowych, że gdyby nie Polonia, gdyby nie Polacy tutaj właśnie w Nowym Jorku, to Budka Suflera by na przykład nie istniała. Także my też jesteśmy częścią tego dziedzictwa polskiego i historii polskiej, a muzyki, która w Polsce y, ma miejsce nawet do dzisiaj.
I Leszek Świerszcz zmarł a kilka miesięcy temu, dlatego dzisiaj, jak pijecie cytrynówkę, wypijcie jego zdrowie. Mówię o tym jako promotor, bo wiem, jakie to jest ciężkie rzemiosło, jak ciężko jest zorganizować koncert, ile to jest miesięcy. Czasami przyjdzie dużo ludzi, czasami przyjdzie mniej ludzi, ale to jest ciężka praca i warto o tych ludziach pamiętać, a warto też pamiętać o historii tych ludzi, którzy byli przede mną, którzy będą po mnie i każdy, ktokolwiek z was zrobi coś od serca, za darmo, dla Polonii, yy, czy zorganizuje coś, czy da pieniądze na kulturę, czy yy, poświęci swój czas w polskiej szkole, czy gdziekolwiek indziej, należy wam się medal, należy wam się szacunek, karma zawsze wraca, jesteście dobrymi ludźmi i to sprawia, że jesteśmy po prostu zajebiści. Także uh, szacuneczek dla was. <laughs> Słuchajcie, bo ja tu się rozgadałem, a mnie to zawsze trzeba zatrzymywać, ale powiem wam, jak będzie wyglądała dynamika tego koncertu. Mieliśmy teraz zespół, teraz zapraszamy na dwa sound systemy. I chciałbym tutaj serdecznie i gorąco przywitać prosto z Polski D J-a P R K!
Witam was serdecznie, moi drodzy. Ja też chciałbym powiedzieć parę słów, bo Gramix stoi tak tutaj ładnie na scenie i opowiada o was wszystkich. Ja czuję się, jakbym znał was już całe życie. Tyle się e, nasłuchałem dobrych rzeczy o wszystkich was. Ale chciałbym z tego miejsca, żebyście wszyscy zrobili ogromny hałas dla tego dzikusa, bo to dzięki niemu... Zróbcie ogromny hałas, bo gdyby nie ten gość, to naprawdę działoby się tutaj wiele mniej, jeżeli chodzi o Polonię. Słuchajcie, my z nim jeździliśmy samochodem przez cztery dni po Nowym Jorku i wiemy wszystko. Wiemy, gdzie się zaczęło, gdzie się rozwinęło i wiemy wszystko o Polonii. Mamy jutro jeszcze jeden dzień, a później Gramix zapowiedział nam test, który będziemy zdawać. Jeżeli ktoś źle odpowie, zostaje to na zawsze z wami. Zróbcie jeszcze raz ogromny hałas Gramix! Po drugie, chciałbym serdecznie zaprosić was tutaj pod scenę. Jest bardzo fajnie i ciepło.
Tego, co wierzy świecie, że Greenwald tutaj bezustannie trwa. No, taka sama wojna, taka sama prowokacja. Nigdy nie poddam się bez Greenwald propagandzie. Yo, Greenwald to taka akcja, a Babilonu czysta prowokacja. Cały czas na się kolorowa wibracja. Mówi się na wojna, bo propagandia. Piwnica!
Wyjechali za granicę, by poprawić sobie życie, zarobić pieniędzy, kogo nie potem łatwo kochani trwali długo, tylko ciągnie się kolejką i pokornie jak barany cały tydzień czekali, a gdy wizę już zostali, do Stanów wyjechali, no bo wszystko to Greenpointu dziwnej wylegami miała, a w Greenpoincie dziwnym kocie, to dziwni, dziwni goście, jako tekst to do ciebie, może nawet i kawałek, Pamięci nie tracę, to się spóźnił jeszcze dwa dni, skopił butami przyjaznymi butelkami, bum, bum, potem tylko spluwa, ja chyba nie żyję, tak żyję, lekarz to się kuj, nie pluję, ja pluję, żonę się dostałem, to zostałem to co miałem, cały tydzień ja chorowałem, na azbestach, na kartanie, no i gówno z tego miałem, a gdy szpital mnie pilnował, to zacząłem pić od nowa, do kościoła nie chodziłem, tylko piłem, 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 na podwórku trochę spałem, ale życie zachowałem.
Pamiętam
Ale życie zachowałem, wyjechali za
Pamiętam ziomek stare teksty. Pamiętam ziomek stare teksty.
życie.
Pamiętam stare, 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 stare ziomek.
Lubię kobiety, co mają długie nogi, długie duszę, nie wybory.
Pamiętam moje stare teksty. Ile lat to było, kiedy były? Ile lat temu, kiedy to były?
nineteen ninety-two!
Ile lat temu, kiedy, kiedy to były? Piękne, piękne lata, kiedy pamiętam ja. Czasy limelight, oh my God, play yo. Good old days, we used to rock on old hip hop. Cats were always acting up like they wanna pop.
Stare czasy.
I said, come on and bring your drama, drama, drama. We all rock with my boy, the Polish M O B.
Dawaj.
He was the M S B and the ambassador.
To wszystko na spontanie.
My man, we the fuck around the Polish pop. We were the originators and I understand. I got a got a motherfucker don't understand. Ladies and gentlemen, make some motherfucking noise!
Thank you! Brooklyn Hitman!
Wait a minute, wait a minute. Yo, Queens.
Kaliber czterdzieści cztery, zapraszamy.
Yo, New York. I said New York, make some motherfucking noise!
Mama!
Polacy to naród wiecznie niewyspany, pędzący bez śniadania do pracy z rana, bo kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Zabieganie, zamęczenie od trudu po szyję, poklęczy po fabryce jak koty po ulicy w żelaznej dżungli. Zepsute maszyny, przełożony w protokół liczy spóźnione godziny, więc więcej kieszeni, no i lepsze maszyny. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, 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 ha! A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty pracuj, pracuj już tylko o rodzinie, bo chleba brakuje, no i trochę słoniny. Do domu wróciłeś, oczywiście się nie myłeś, zjadłeś to, co miałeś, no i zaraz zostałeś ilu nas tak żyje w bezsensownym świecie, pracujących dla czyichś wielkich korzyści, ale ty nie narzekaj o chleb, bo pracujesz, a ci co chleb dają, to mogą się żają. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, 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 ha. A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę.
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!